Jedliście lody ekipy. I teraz się kidosy nie wykręcajcie, że nie jedliście, jedliście lody ekipy. One miały taką fajną, strzelającą polewę. Strzelającą polewę. I właśnie w tym odcinku będziemy mówili o tym, ponieważ przy okazji mam coś takiego, jakiś strzelająca orężada. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku tą orężadę. Yy, tak. Co nie? Yy, będziemy sprawdzali pod mikroskopem, przeczytam skład, sprawdzimy w takiej aplikacji. No i przede wszystkim wyjaśnię, jak to się dzieje, że ona strzela. Dobra, zacznijmy od przeczytania składu. Składniki: cukier, cukier strzelający, maltoza, dwutlenek węgla, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, węglan sodu, barwniki antocyjany, ekstrakt z krokosza barwierskiego, aromat może zawierać gluten, gorczycę, seler i soję. Czy jest to dobre, czy nie? No taki skład średni mniej więcej. W sensie tak, no antocyjany to jest z winogron, jakby ktoś nie wiedział. Yy, regulatory kwasowości. No tak zbytnio też, w sensie tak, nie jest dobry ten skład, nie jest zdrowy jakoś, ale też nie ma się do czego przyczepić, o tak powiem. No to co, otwieramy. W środku widzimy taki... Boże, jakby to tak pachnie. Czemu to pachnie jak antybiotyk? <laughs> O tak wygląda zawartość w środku. To jest taki proszek. Um, weźmy na palucha. To jest taki coś w rodzaju cukru. No i co? Teraz to trzeba zeżreć. Nie wiem, czy wy słyszycie, bo to jest takie bardzo małe, ale to naprawdę strzela. To mi się... Dobra. A teraz już mówię, jak to działa. Wyobraźcie sobie cukier. A konkretnie, jak tam było w składzie napisane, zawiera mar- maltozę, czyli disacharyd składający się z dwóch cząsteczek glukozy. Jego jest oczywiście dużo tam, co nie? No i jak to? I wyobraźcie sobie cukier. I teraz w tym cukrze nie ma nic, jest pustka, w środku jest tylko otoczka z cukru. I właśnie w środku tego cukru znajduje się dwutlenek węgla. I w momencie, w którym cukier reaguje z amylazą ślinową w naszej buzi, wtedy ta otoczka zanika i wydziela się z charakterystycznym takim strzałem yy, dwutlenek węgla.
Oczywiście w sensie działa to tak, że tam z maltozą na poziomie atomowym jest jeszcze dołączony ten dwutlenek węgla i on się tak jakby pomiędzy te cząsteczki maltozy gdzieś tam wciska i tak dalej. I w momencie, kiedy y, maltoza reaguje z naszą amylazą ślinową, to wtedy to zanika, a mm, dwutlenek węgla zostaje, bo nie reaguje z naszą śliną. Czyli przeczytaliśmy skład, wyjaśniłem, jak to działa. To teraz czas na sprawdzenie w aplikacji, <laughs> jak oni punktują tą oranżadę. Ta aplikacja nazywa się Zdrowe Zakupy i właśnie ją widzicie. I dobra, klikamy, żeby zeskanować kod. No i dobra, wyszło nam coś takiego. I jak sami widzicie, hmm, najgorsze tutaj są cukry proste. A więc tak naprawdę nie jest to aż takie złe. I ogólnie, sądząc po ocenie, jest to wyżej w punktacji, ponieważ ma trzydzieści siedem punktów na sto, niż Nutella, ponieważ Nutella ma chyba pięć punktów. Oraz również jest dużo czekolad, które mają niżej, batoniki czekoladowe też są niżej, więc to nie jest takie gówno, jakby się wydawało. Dobra, teraz już czas, żeby zobaczyć pod mikroskopem mm, na właśnie tą oranżadę. Nie spodziewamy się nie wiadomo czego oczywiście, bo to no, będzie jakieś pewnie zwyczajne. Ogólnie to uzyskałem coś takiego. To jest właśnie to, co jemy. No i dobra. Połóżmy już to tutaj. W powiększeniu razy cztery. Okej, widać. Oto jest właśnie w powiększeniu to, co jecie, to, co jemy w momencie, gdy bierzemy ten cukier do buzi. O, tutaj mamy kolejny okaz tego cukru. Oczywiście w sensie jest to no, obiekt przestrzenny i on nie jest idealnie płaski, przez to są te... przez co jest takie rozmycie. I tutaj kolejny, jeszcze jeden okaz tego samego. Jak widzimy w tle również Mamy ten cukier, tylko że jest mniejszy. A tutaj mamy ten taki większy. To jeszcze nie jest koniec, ponieważ również o w tej probówce sprawdzimy sobie, jak będzie wyglądała reakcja z wodą. No to co? Idziemy. Już posiadam. I dobra. Chcę wam tylko przypomnieć, że w wodzie nie znajduje się amylaza ślinowa. Jest to typowa woda z kranu w mojej łazience. A więc dobra. Ym, jak myślicie, zajdzie reakcja czy nie zajdzie reakcji? Nie będzie. Dobra, nie wiem. Jest reakcja. Słychać. Strzały, zamieszajmy to. Jak sobie podgłośnicie, to pewnie będziecie słyszeli również. Powiem, że się nie spodziewałem. W sensie... W sensie tak, cukier się rozpuszcza w wodzie, no to, to, to każdy wie. Ale że będzie słychać strzały. I proszę bardzo, już prawie nie ma. Słychać było strzały, wszystko się ładnie rozpuściło. No tak, ponieważ cukier, maltoza również, rozpuszcza się przecież w wodzie. A w momencie, kiedy się rozpuszcza ten cukier, zresztą może teraz będzie się... Nie, już nie ma. Ogólnie jak on się rozpuszcza, to wtedy ten dwutlenek węgla się z niego wydostaje i słychać ten strzał. A więc no. Reakcja zaszła. A mianowicie po prostu woda zareagowała, w sensie maltoza zareagowała z wodą, a dwutlenek węgla wydzielił się po prostu, bo miał się wydzielić. Z tego doświadczenia wynika, że wszędzie, gdzie rozpuści się dany cukier, to będzie słychać to strzelanie. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, ale oczywiście jako prawdziwy Nikokado Awokado muszę nagrać wam, jak żrę i zajadam się tym gównem.
W sensie, jakby jak nie będziecie słyszeli, to możecie sobie podgłosić, to wtedy powinniście słyszeć, bo specjalnie przykładam do mikrofonu, żeby posłuchać. Ja nie rozumiem, jak ludzie mogą patrzeć, jak ktoś inny żre. No ale dobra. Ale jeszcze odnośnie smaku. To jest takie kwaśne w miarę. To jest nie takie kwaśne jak cytryna, tylko bardziej takie słodko-kwaśne.